Na Puls Dnia zaprasza Emil Górny.
Czas podsumować wydarzenia dnia, co przed nami?
Są niezgodne.
Burza po wyroku Trybunału Konstytucyjnego.
Zdecydowano się na podejście konfrontacyjne.
Prawo konstytucyjne ma wyższość nad prawem unijnym.
Nie chcemy odejścia od zasady pierwszeństwa unijnego prawa.
Betonowe słupy jednak zostają na Malcie.
Pomysł co do kształtu, co do, nie wiem, pewnej narracji w przestrzeni nie jest zły.
Nie, to nie jest to.
Dobry wieczór. Trybunał Konstytucyjny na wniosek premiera orzeka, że niektóre z unijnych przepisów są niezgodne z polską konstytucją. Rządzący twierdzą, że nic strasznego się nie dzieje. Tymczasem przewodnicząca Komisji Europejskiej jest głęboko zaniepokojona, a opozycja mówi wprost, to pierwszy i bardzo duży krok w stronę polexitu. Czy obecność Polski w Unii jest zagrożona i co wyrok Trybunału oznacza dla każdego z nas? O tym Seweryn Lipoński.
Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej.
To, co tu usłyszeliśmy, może mieć bardzo poważne konsekwencje.
Są niezgodne.
Trybunał Konstytucyjny podważył bowiem część prawa unijnego. Uznał, że jest niezgodne z polską konstytucją, bo pozwala instytucjom Unii za bardzo ingerować w krajowe sprawy.
To konstytucja, to Trybunał Konstytucyjny ocenia, czy nie doszło do zasady przekroczenia kompetencji.
To jest na pewno zielone światło, to jest na pewno furtka do ignorowania wszystkich tych postanowień czy ustaleń z Unią Europejską, które się polskiemu rządowi nie będą podobać.
Aby wyjaśnić, czego dokładnie dotyczy wyrok Trybunału, musimy się cofnąć o ponad 3 lata. To wtedy wybrano zupełnie nową Krajową Radę Sądownictwa. Wcześniej wybierały ją częściowo Sejm, Senat i samo środowisko sędziowskie. To ostatnie nie było jednak zapisane wprost w Konstytucji. Rządzący wykorzystali tę lukę i zmienili ustawę tak, że nową KRS wybierali wyłącznie politycy, pośrednio uzyskując decydujący wpływ na obsadę sądów, bo to właśnie na wniosek KRS prezydent powołuje sędziów.
Zmiany wprowadzone były zmianami ustawowymi. I te były kwestionowane przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej jako niezgodne z europejskim standardem bezstronności i niezależności.
Polskie sądy chciały badać, czy tak wybrani sędziowie są niezależni. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej im na to pozwolił. I wtedy do gry wkroczył premier, który poprosił polski Trybunał Konstytucyjny o zbadanie, czy takie działanie unijnych instytucji jest zgodne z naszą konstytucją. Trybunał uznał, że nie jest.
Wśród tych kompetencji nie ma Organizacji ani ustroju sądownictwa.
Nie wszyscy się z tym zgodzili, dwóch sędziów złożyło zdania odrębne. Sprawę szybko skomentowała też Komisja Europejska. Wydała mocne oświadczenie, że nie zawaha się skorzystać z uprawnień w celu ochrony jednolitego stosowania prawa Unii.
We don't want to have a
Nie chcemy odejścia od zasady pierwszeństwa unijnego prawa, wiążącego charakteru wyroków TSUE dla władz i dla sądów.
decision of the ECJ for all the authorities, but also for the courts.
O głębokim zaniepokojeniu mówi szefowa całej komisji Ursula von der Leyen, a specjaliści przestrzegają przed chaosem prawnym.
Na zewnątrz ten wyrok nie będzie miał żadnego znaczenia.
Profesor Maciej Gutowski mówi, że Polska miała szansę zrobić krok w tył i zastosować się do wyroków unijnego Trybunału. Teraz dalsze orzekanie sędziów wskazanych przez nową KRS może skutkować lawiną wyroków, które potem ktoś będzie mógł podważać.
Mógłby kwestionować je nie z przyczyny tej, że źle sąd orzekł w jego sprawie, tylko z tej przyczyny, że zły sąd orzekł w jego sprawie.
Stowarzyszenie Iustitia już zaapelowało do sędziów, by przestrzegać przepisów unijnych i respektować wyroki Trybunału w Luksemburgu. Rządzący przekonują tymczasem, że nic strasznego się nie dzieje.
A to nie jest zjawisko nowe.
I przywołują przykłady innych państw, które, jak przekonują, też ograniczały ingerencję unijnych instytucji, na przykład Trybunał Niemiecki.
Spowodował, że instytucje europejskie podjęły postępowanie w czerwcu tego roku przeciwko Niemcom za to, że kwestionują zasadę przedkładania prawa unijnego nad prawo konstytucyjne.
Polska konstytucja mówi jasno, że najważniejsze są jej przepisy, potem umowy międzynarodowe, w tym unijne traktaty, a dopiero potem ustawy. Tyle że cała sprawa zaczęła się od zastrzeżeń Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, nie do konstytucji, ale do niezależności sędziów i wyboru wskazującej ich Krajowej Rady Sądownictwa, szczegółowo określonego w ustawie.
Jeśli ma istnieć wspólny organizm, jakim jest Unia Europejska, gdzie jest wzajemne respektowanie, wykonywanie orzeczeń, swobodny przepływ towarów, usług i osób, to standardy muszą być podobne.
Zdaniem opozycji czwartkowy wyrok to nic innego jak kolejny krok do wyjścia Polski z Unii Europejskiej. Prezes PiS Jarosław Kaczyński ostatnio zapewniał, że to tylko wymysły jego politycznych przeciwników i że żadnego polexitu nie będzie. Seweryn Lipoński, Puls Dnia.
Były obiektem kpin i nazywane nawet miejskimi pisuarami. Betonowe słupy, czy raczej pomnik poznańskich olimpijczyków zostaną nad Maltą. Po zmianach w projekcie POSIR wraca do realizacji kontrowersyjnej inwestycji. O szczegółach Jakub Pięta.
Póki co jakoś tego nie widzę, nie podoba mi się to.
Mowa o betonowych słupach, które od maja stoją nad Jeziorem Maltańskim. Konstrukcja to postumenty pod tablice pamiątkowe. Mają one stanowić hołd dla poznańskich olimpijczyków.
Gonimy inne miasta, inne województwa. Wszyscy mają, większość miast, których ma medalistów igrzysk, w jaki sposób ich honoruje. To jest doskonała promocja miasta, doskonała promocja województwa i dlatego brakujący element staramy się uzupełnić w Poznaniu.
Pomysł na betonowe postumenty wywołał wśród poznaniaków na tyle duże kontrowersje, że pracę wstrzymano. Teraz radnym zaprezentowano poprawiony projekt i okazuje się, że słupy zostają.
Te zmiany w projekcie polegały przede wszystkim na tym, że sama tablica, która dotychczas była planowana jako taka czarna granitowa tablica, zostanie zastąpiona przez tablicę wykonaną ze szkła.
Te zmiany, zdaniem rzecznika POSiR-u, dodadzą inwestycji lekkości. Projekt zaakceptowała Komisja Kultury Fizycznej i Rekreacji, co pozwoli na wznowienie prac.
Ja uważam, że aleja z tablicami upamiętniającymi olimpijczyków powinna być w miejscu ogólnie dostępnym, w miejscu związanym ze sportem i w miejscu obleganym turystycznie. W tym przypadku mamy do czynienia z realizacją wszystkich tych trzech moich kryteriów, które w tej chwili wymieniłem. W związku z powyższym uważam, że Jezioro Maltańskie jest ciekawą propozycją i dobrze, że zostało.
Entuzjastą projektu nie jest radny Marek Sternalski, bo uważa, że na terenach rekreacyjnych powinno być jak najmniej betonu.
Jeżeli takie decyzje w różnych gremiach zostały zaakceptowane, to ja tylko bym apelował o jedno, aby to miejsce zostało zazielenione i ta zieleń aby była dominująca w tym miejscu.
Z tym dotychczas bywało różnie, bo choć zieleń tu była, to trudno było nazwać ją estetyczną. POSiR jednak uspokaja.
Teren wokół tych tablic będzie pielęgnowany. Jeżeli będzie taka potrzeba, to również będzie pewnie możliwość aranżacji tego terenu właśnie poprzez zieleń, tak żeby te tablice dobrze tam się komponowały.
Internauci pytali też, czemu sprawą nie zajęła się tak zwana komisja pomnikowa.
Na wstępie było stwierdzenie, że do kompetencji zespołu też nie należy opiniowanie tablic informacyjnych, tablic pamiątkowych.
Choć od maja cały projekt obrósł kontrowersjami, zarówno radni, jak i POSiR mają nadzieję, że poznaniacy dadzą inwestycji drugą szansę.
Myślę, że całkowite zagospodarowanie tego terenu, dorzucenie żywopłotu z przodu, co całkowicie przykryje te postumenty, a także ustanowienie na samej górze artystycznych i interesujących dla oka tablic, które Niejako zamkną te postumenty i do nich tak naprawdę nie będzie dojścia, będzie taką atrakcyjną dla oka inwestycją i uważam, że ona się przyjmie.
Na rozwiązanie całej sprawy trzeba jeszcze poczekać. POSIR musi ogłosić postępowanie ofertowe. Gdy wyłoni ono wykonawcę, ruszy montaż tablic. Nie tych granitowych, a nowych, szklanych. Jakub Pięta, Puls Dnia.
Piłkarz Lecha Poznań spowodował kolizję i był pod wpływem alkoholu. Do informacji pierwszy dotarł Głos Wielkopolski. Zawodnik miał na skrzyżowaniu ulic Kościuszki i Święty Marcin uderzyć w tył auta, które czekały przed przejściem dla pieszych. W wyniku kolizji nikt na szczęście nie ucierpiał. Teraz policja zabrała zawodnikowi Kolejorza prawo jazdy. Dodatkowo przeciw piłkarzowi ma być toczone postępowanie karne za jazdę pod wpływem alkoholu. Między innymi o tym rozmawialiśmy dzisiaj w Pulsie Dnia z Pawłem Janikiem z redakcji sportowej. Zobaczmy fragment.
Dzwoniliśmy do klubu dzisiaj i faktycznie rzecznik prasowy Lecha Poznań Maciej Henszel podkreślił, że to stanowisko, które zostało wystosowane na Twitterze, jest stanowiskiem klubu, jest stanowiskiem oficjalnym i do momentu, w którym Nika nie powróci do Poznania, żadne inne stanowisko nie zostanie wystosowane.
A jakie to jest stanowisko?
To jest stanowisko, w którym klub potępił zachowanie pomocnika Lecha Poznań, ale też podkreślił, że przeprasza w jego imieniu, przekazuje te przeprosiny gruzińskiego pomocnika. No i też podkreśla, że te konsekwencje zostaną wyciągnięte wobec Niki Kwekweskiriego właśnie kiedy zawita do Poznania.
I to jest podsumowanie wydarzeń dnia. Zobaczmy, co jeszcze przed nami. Potężne podwyżki cen gazu.
Ludzie na początku w ogóle nie dowierzali, że jest możliwa taka podwyżka.
A kogo będzie stać na to? Jak ja mam emerytury 2000, to jak ja będę w stanie zapłacić za to wszystko?
Jubileuszowy sezon Filharmonii Poznańskiej.
Jubileusze zawsze niosą coś świątecznego, mają w sobie.
Blisko 3 razy więcej niż do tej pory mają płacić za gaz mieszkańcy Buku i Tarnowa Podgórnego. Nie kryją niezadowolenia, zwłaszcza ci, którzy w ostatnim czasie wymienili stare piece właśnie na ogrzewanie gazowe. Dostawcy tłumaczą się galopującymi cenami w Europie i na całym świecie. Seweryn Lipoński.
To kolejna rzecz, która przynajmniej niektórych może mocno uderzyć po kieszeni. Wszystko wskazuje, że po podwyżkach cen prądu zapłacimy też wyższe rachunki za gaz. A niektórzy właściwie już płacą. Na przykład w Buku pod Poznaniem. Bo słyszeliśmy, że tutaj jakieś straszne podwyżki cen gazu.
O, widzi pan, jak się buntuje?
Tutejsi mieszkańcy właśnie dowiedzieli się o podwyżce opłat. I to drastycznej, bo blisko trzykrotnej, o 170%. Delikatnie mówiąc, zachwyceni nie są.
A kogo będzie stać na to? Jak ja mam emerytury 2000, to jak ja będę w stanie zapłacić za to wszystko?
Naprawdę, no jestem zaskoczony.
Że tak poszło w górę, nie?
Bym mówiła 30% to tak, ale tak to ludzie będą mieli bardzo ciężko. To będzie problem bardzo duży.
Dorota Ratajczak jest jedną z osób, które wymieniły ogrzewanie na gazowe. Zrobiło tak sporo mieszkańców, Urząd Miasta dawał na to dopłaty. A teraz taka niespodzianka.
Ludzie na początku w ogóle nie dowierzali, że jest możliwa taka podwyżka. Według mnie podwyżki cen gazu są nie do przyjęcia przez właściwie każdego mieszkańca i każdego człowieka, którego to dotknęło, ponieważ godzi to w każde gospodarstwo domowe.
Pani Dorota dowiadywała się, czy może w tej sytuacji zmienić dostawcę gazu, ale okazało się, że to nie takie proste. Od ręki się nie da. Tym dostawcą, podobnie jak dla pozostałych mieszkańców Buku, jest firma Gengas Energia. Ma siedzibę w Tarnowie Podgórnym. Tam również mieszkańcy dowiedzieli się o gigantycznych podwyżkach. Zadzwoniliśmy z pytaniem, skąd tak duże zmiany opłat. Firma przysłała nam odpowiedź mailem, w którym podkreśla, że wynika to z rosnących cen gazu w Europie i na całym świecie.
Spółka Gengas Energia musiała zakupić paliwo gazowe po nowych cenach rynkowych, co przełożyło się na wzrost cen u klientów.
Dostawca podkreśla, że jego nową taryfę zatwierdził Urząd Regulacji Energetyki. Zresztą nie tylko jego. Podwyżki szykuje też na przykład PGNiG.
Widzimy doskonale, co dzieje się w Europie.
Jej prezes na zorganizowanym w tym tygodniu kongresie 590 przyznał, że i tu klienci niebawem zapłacą więcej, a jako przyczynę podawał m.in. ograniczone dostawy gazu z Rosji.
Rosja przy pomocy Gazpromu steruje w pewnym sensie rynkiem gazu w Europie, posiadając na nim dominującą pozycję. No i siłą rzeczy wpływa także na gigantyczny wzrost cen gazu.
Dodatkowo popyt na gaz jest tym większy, że Unia Europejska traktuje go jako przejściowe rozwiązanie w odchodzeniu od węgla i dążeniu do stosowania bardziej ekologicznych źródeł energii. Seweryn Lipoński, Puls Dnia.
Czwarta fala epidemii nie odpuszcza. Dzisiaj blisko 2000 zakażeń w całym kraju. Zobaczmy zatem już teraz, jak wygląda najnowszy raport o stanie epidemii. Dzisiaj wykryto dokładnie 1895 przypadków zakażeń, w tym 67 w Wielkopolsce. W całym kraju zmarło 31 osób, w tym 3 z nich pochodziły z Wielkopolski. Liczba w pełni zaszczepionych nadal wynosi trochę ponad 19,5 miliona osób. Przed nami weekend protestów. Jutro o godzinie 15 w swoje wsparcie medykom będą okazywać studenci kierunków medycznych. A nieco później o 16 na Placu Wolności rozpocznie się protest przeciwko wyrokowi Trybunału Konstytucyjnego, który wczoraj orzekł, że niektóre zapisy traktatu o Unii Europejskiej są niezgodne z polską konstytucją. O szczegółach tych protestów już teraz pytamy i będzie opowiadać o tym nasza reporterka Paula Borowska. Dobry wieczór, Paulo. Prosimy zatem już teraz o szczegóły.
Dobry wieczór, Emilu, dobry wieczór Państwu. My znajdujemy się właśnie na Placu Wolności i tutaj można powiedzieć, że będzie to takie kluczowe miejsce dla jutrzejszych protestów, bo tutaj o godzinie 16 jutro rozpocznie się protest KOD-u pod hasłem Szlaban dla PiS, my zostajemy w Europie i to jest właśnie ten protest przeciwko wyrokowi Trybunału Konstytucyjnego, który, tak jak Emilu powiedziałeś, wczoraj orzekł, że niektóre zapisy traktatów Unii Europejskiej są niezgodne z polską konstytucją i jak wiemy, tutaj rozpętała się burza po tym wyroku. Opozycja, ale także wielu obywateli nie zgadza się z tym wyrokiem. Mówią, że to pierwszy krok do tego, żeby Polska wyszła z Unii Europejskiej, bo tutaj przypomnijmy, że jeśli o ten wyrok Trybunału Konstytucyjnego chodzi, to oznacza on tyle, że po prostu Polska nie musiałaby się stosować do Unijnego Trybunału Sprawiedliwości, respektować tych nakazów, które już się pojawiły, na przykład w przypadku zlikwidowania Izby Dyscyplinarnej. Więc tutaj, tak jak mówię, jest burza po tym wyroku i stąd jeden protest, tutaj jeden protest o godzinie 16 będzie się zaczynał. Natomiast jeśli chodzi o ten drugi protest, to z kolei protest studentów kierunków medycznych, którzy rozpoczną swój protest na placu Mickiewicza, ale dotrą właśnie tutaj i tutaj ich protest się zakończy, a o tym, jak dokładnie będzie ten protest przebiegał z placu Mickiewicza, tam się rozpocznie i co dalej, o tym mówi Zuzanna Aurast, jedna z organizatorek i także studentka kierunku lekarskiego.
Stamtąd wyruszy przemarsz, a następnie już po zakończonym przemarszu będą wystąpienia organizacji właśnie studentów kierunków medycznych, także przemówienia młodych lekarzy i pracowników ochrony zdrowia. Także gorąco Państwa zachęcam do wzięcia udziału.
Jeśli chodzi z kolei o protest medyku, o którym przed momentem też mówiła jedna z jego organizatorek, to tutaj właśnie studenci kierunków medycznych chcą wesprzeć, chcą okazać swoją solidarność medykom, no bo przecież to oni już po studiach wejdą w ten zawód i będą musieli zmagać się z tymi trudnościami, o których dzisiaj się mówi w służbie zdrowia, czyli między innymi niskie płace, warunki pracy, też zmuszające często medyków do pracowania po 300-400 godzin rocznie, co jak wiemy, 300-400 godzin miesięcznie, przepraszam oczywiście, co jak wiemy też odbija się na samej pracy, więc też można powiedzieć na zdrowiu pacjentów. Tak jak mówię, to faktycznie weekend protestów, bo jeden protest tutaj na Placu Wolności o godzinie 16 się zaczyna, a drugi protest, protest studentów kierunków medycznych tutaj na Placu Wolności, ten protest się skończy, więc tutaj, tak jak zawsze, Plac Wolności jest takim ważnym elementem w tych protestach.
I jutro oczywiście będziemy dla Państwa relacjonować te protesty. Paula Borowska zbierała dla Państwa te wszystkie informacje. Paulo, serdecznie Ci dziękuję. Październik już od wielu lat uznawany jest na całym świecie za miesiąc świadomości raka piersi. W tym szczególnym okresie podejmujemy tematy związane z profilaktyką, diagnostyką oraz nowoczesnym leczeniem nowotworów piersi. O tym dziś rozmawialiśmy o 18:20 z gościem wieczoru WTK. Zobaczmy fragment tej rozmowy.
Mamy pełne dane naukowe, które wskazują, że jeśli chory jest diagnozowany w inny sposób niż grupa chorych, która jest diagnozowana w ramach tak zwanego programu przesiewowego, screeningowego, to te wyniki leczenia odbiegają znacząco, są znacząco gorsze. I to jest rząd wielkości między 20 a 30%. W związku z tym ta zgłaszalność się do programów jest niezwykle istotnym elementem, który na pewno poprawiłby wyniki leczenia, dlatego że <clears throat> zaawansowanie nowotworu o jeden stopień wyższe powoduje spadek wyników leczenia rzędu 20%. To znaczy, że 20 chorych umiera, czy nie jesteśmy w stanie ich uratować na 100, jeśli zgłoszą się o jeden stopień klinicznego zaawansowania nowotworu większy, aniżeli by było to można zrobić. I badania przesiewowe są między innymi po to, aby zmniejszyć ten odsetek chorych zgłaszających się w późnym etapie zaawansowania nowotworu.
Na razie nie będzie północnej obwodnicy Poznania. Na drogę nie zgodziła się Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska. Jakie będą dalsze losy tej drogi, jaki będzie jej przebieg i dlaczego jest potrzebna? O tym rozmawialiśmy w otwartej antenie. Zobaczmy fragment.
W tym przebiegu, który został zaproponowany, obwodnica wywoływałaby szereg jednak konfliktów, nie tylko tych natury przyrodniczej stricte, ale również przestrzennych i społecznych. Ten przebieg, który zaproponował ZDP, prowadzi prosto przez bardzo cenne dla aglomeracji poznańskiej i całej Wielkopolski tereny przyrodnicze, w tym zauważmy tereny Natura 2000. Ten przebieg obwodnicy odciąłby mieszkańców i Poznania, i okolicznych gmin powiatu poznańskiego od terenów przyrodniczych, które są bardzo ważne dla nich z punktu widzenia rekreacji i rozwoju turystyki. Część szlaków bardzo popularnych, turystycznych, rowerowych, tras biegowych, czy też nawet takich o znaczeniu historycznym jak trakt annowski, zostałyby zdegradowane bądź też sprowadzone do roli drogi serwisowej.
Przy tym wariancie wybranym i preferowanym przez nas zupełnie ta obwodnica jest odsunięta od rezerwatu Morasko, nawet poza otulinę. Udało nam się pozyskać teren na poligonie w Biedusku. Niektórym marzyło się, że wejdziemy w głąb i przetniemy to ten poligon na pół. Niestety to jest poligon natowski. Wojsko się absolutnie nie zgodziło, ale zgodziło się na to, żebyśmy weszli 80 metrów w głąb. Omijamy tereny cenne przyrodniczo. Nie da się uniknąć pewnych szkód.
Rusza jubileuszowy 75. sezon artystyczny Filharmonii Poznańskiej. O najciekawszych wydarzeniach i nowościach, które uraczą widzów w tym roku, opowiedział nam dzisiaj dyrektor Wojciech Nentwig.
W piątek, pierwszy piątek października, Filharmonia Poznańska tradycyjnie zaczyna oficjalnie sezon artystyczny. Tym razem będzie to sezon 75. No, to już jest szczególna poniekąd okazja, ale myślę, że są co najmniej dwie równie ważne, jeśli nie ważniejsze. Mianowicie ten koncert otwieramy pod batutą nowego dyrektora muzycznego i dyrygenta szefa naszej orkiestry, maestro Łukasza Borowicza. I wykonamy dwa utwory, które od kilkudziesięciu lat w Poznaniu wykonywane nie były. Słynny koncert Albana Berga Pamięci Anioła, poprzednio był w 1974 wykonywany w Poznaniu, oraz piątą symfonię Antonina Dvořáka. Wyda się dziwne, jak? Dvořák tak rzadko wykonywany? Tak. Otóż ta symfonia poprzednio wykonywana była w Filharmonii Poznańskiej 36 lat temu.
Czas teraz na informacje meteo i Zofia Papież.
Dobry wieczór Państwu. Piątek upłynął pod znakiem pogodnej i słonecznej aury, ale chłodne masy powietrza ze wschodu przyniosły niewysokie wartości na termometrach. W niektórych miejscach Polski temperatura spadła poniżej 0 stopni Celsjusza. Taka sytuacja była na wschodzie naszego kraju. Zatem sprawdźmy, jak będzie wyglądać ta najbliższa noc w stolicy naszego regionu. Nadchodząca noc w Poznaniu zapowiada się bardzo pogodnie, wręcz bezchmurnie, ale chłodno. Temperatura spadnie do 4 stopni Celsjusza. Jutro czeka nas kontynuacja pięknej, słonecznej, wyżowej pogody. Temperatura maksymalnie wzrośnie do 13 stopni w tym najcieplejszym momencie doby. Wiatr zarówno w nocy, jak i w ciągu dnia powieje słabo i umiarkowanie z kierunków wschodnich. Ciśnienie wysokie na poziomie 1035 hektopaskali i będzie niestabilne. Zatem sprawdźmy, jak upłyną trzy kolejne październikowe dni w stolicy naszego regionu. W niedzielę i w poniedziałek jeszcze kontynuacja pięknej, słonecznej, wyżowej aury z dużą ilością promieni słonecznych, zwłaszcza w niedzielę. W poniedziałek zachmurzenie umiarkowane, ale już od wtorku czeka nas zmiana pogody. Będzie pochmurno i deszczowo. Wiatr powieje słabo i umiarkowanie, a dodatkowo we wtorek może powiać nieco silniej. Ciśnienie będzie się obniżać i z dnia na dzień wyniesie 1010 hektopaskali we wtorek. Temperatura także niewysoka. W nocy i nad ranem w niedzielę i w poniedziałek tylko 3 stopnie Celsjusza. We wtorek 6 w tym najchłodniejszym momencie doby. Co w pełni dnia temperatura maksymalnie wzrośnie w niedzielę do 12, w poniedziałek i we wtorek do 9 stopni Celsjusza w tym najcieplejszym momencie doby. Kolejne dni przyniosą temperaturę oscylującą wokół 10 stopni Celsjusza. Z informacji pogodowych na ten moment to już wszystko. Dziękuję i do pogodnego zobaczenia.
A do mnie już pędzi Bartosz Bartkowiak niczym chód, który tutaj przedziera się także do studia, bo na dworze już niestety, drodzy Państwo, zimno. Pędził, pędził i dopędził. Dzisiaj Bartosz Bartkowiak, czyli gospodarz wieczoru WTK, będzie opowiadał o tym, co jutro ważnego wydarzy się w naszym mieście.
Udało się, tak.
Całkiem sporo.
Tak, jutro, o tym już Państwo słyszeli, czeka nas protest, a dokładniej młodzi solidarni z protestem medyków. O tym także już mówiła Paula Borowska, ale przypomnijmy, bo to także akcja, która jest prowadzona w związku z Białym Miasteczkiem, które jest zorganizowane w Warszawie. Tam medycy protestują. Teraz widzimy dokładnie także grafiki o tym związane z tym wydarzeniem. Jutro na placu Adama Mickiewicza przed Alą UAM zbiorą się ci protestujący, natomiast później przejdą nawet na Plac Wolności. I tam młodzi spotkają się z przedstawicielami poszczególnych zawodów medycznych, samorządów, organizacji studenckich i w ten sposób chcą właśnie okazać solidarność z protestującymi medykami.
Szlaban dla PiS, zostajemy w Unii Europejskiej. To nie ja mówię, to mówią ci, którzy jutro także będą protestować, ale tym razem na Placu Wolności.
Ciekawe, co to znaczy. Dokładnie tak, na Placu Wolności. No na Placu Wolności z reguły dużo się dzieje, jeżeli chodzi o demonstracje, protesty w naszym mieście, ale teraz mówimy już nie o sobocie, a o niedzieli, bo tam Komitet Obrony Demokracji między innymi planuje zorganizować protest związany właśnie z tym, co wydarzyło się dzisiaj i wczoraj w Trybunale Konstytucyjnym. Dokładnie o godzinie 16 początek tej demonstracji. I właśnie, jak przed chwilą powiedziałeś, szlaban dla PiS, zostajemy w Unii Europejskiej. To tytuł wydarzenia i organizatorzy piszą, drodzy Państwo, tak. PiS czymś, co nazywa wyrokiem wydanym przez coś, co nazywa Trybunałem, wykonał pierwszy realny krok do polexitu Polski ze struktur Zjednoczonej Europy. Ciekawe, co to znaczy, my przekonamy się w niedzielę, zapewne także tam naszej kamery nie zabraknie, ale to w niedzielę.
To w niedzielę mam tutaj napisane, że jutro wydarzenia kulturalne w weekend w Poznaniu. W takim razie jakie?
Tak, ale nie dokończyłeś, bo tam także jest napisane, co się będzie działo, a będzie się działo naprawdę sporo. Oprócz tych demonstracji, o których już powiedzieliśmy, oprócz tych protestów, jest także i szansa, by skorzystać z kulturalnej oferty, jaką przygotowały dla nas instytucje kultury w naszym mieście. Trwa cały czas trwa cały czas festiwal, pamiętajmy o Osieckiej. Dzisiaj się rozpoczął, on trwa do niedzieli. Także oprócz tego czeka nas jutro między innymi kolejne zwiedzanie Biblioteki Raczyńskich. To na to będzie okazja w następnych dniach. Teraz także widzimy te książki, które są w W Bibliotece Raczyńskich, ale będzie także i szansa na to, by nasłuchiwać tego, co się dzieje na poznańskim Szelągu, bo czeka nas dokładnie spacer z dźwiękami. On będzie w niedzielę, także tam muszą Państwo zabrać ze sobą własne słuchawki i co ważne, spacer jest dla dzieci od 10 roku życia, więc także jest co robić w naszym mieście. Ja Państwa zachęcam do tego, żeby także z tej oferty kulturalnej skorzystać.
Bartosz Bartkowiak o tym wszystkim Państwu opowiadał i to opowiadał to z głowy, bo jeżeli mogę zaprezentować, to Bartosz Bartkowiak na tej kartce ma nic. Dziękujemy bardzo serdecznie za wspólnie spędzony tydzień. Jutro oczywiście Puls Dnia wraca o 20, o 18, o 20 także. Proszę być z nami. Tymczasem my dziękujemy Państwu za uwagę.
Bartosz Bartkowiak.
Emil Górny, tak się nazywamy. I uciekamy. Do zobaczenia do jutra.
Do zobaczenia.